Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejny trening żałobników. Murzynka jest kapciata. Cztery raz, dwa, trzy, cztery kapciate żałobniki zwykłe. Perłowa, pasiata, mutka, kapciata. I wziąłem bosego murzyna. On takim będzie przewodnikiem. Będzie szedł trochę dalej później. Już w zeszłym roku 13 km wolno. Zobaczymy, jakim pójdzie. Jedziemy. Ostatnio z tego miejsca tak trochę długo im szło, więc postanowiłem drugi raz w tym samym miejscu. Zobaczymy, jak w tym teraz szybciej przyjdą, to dostaną znowu troszeczkę dalej. No dobra, jadę do domu. Zobaczymy, kto pierwszy przyjdzie.